No i jesteśmy. Jesteśmy. Rowery, rowery, jeszcze raz rowery. Chodźmy. Spoko. Wszystko fajnie. Jedzenie. Spoko jest. Rowery. Bez rowerów to nuda. Fajnie, fajnie. Cukierek. Już. Kurde. To jest okej. Smacznego. Ach, mega ciężko było, ale się udało. Super, naprawdę. Ekstra. Ekstra ta ścianka. Uwaga, recenzja na żywo.
Baby's got the fever, it keeps burning to let her inhibitions fly. But the flames keep on growing higher.
Słuchajcie, wygram pierwsze miejsce na tych tu rowerach. Mamy to. Jeszcze odbieram nagrody, więc jest super, naprawdę, bardzo mi się to podoba. No.
Tam jest ten quest.
Pozdro, pa!